Dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, poniedziałek. Gdzieś tak już koło godziny piętnastej jest teraz. To idąc, idąc tam z budynku prokuratorii jakiejś takiej rejonowej, to tam jakiś do, do, dowód osobisty w białym żakiecie powiedział mi, że jak się nie poddam czynnościom, to mi nie da wglądu do, do akt sprawy, więc no taki szantaż po prostu jest, żebym się poddał czynnościom, a czynności są tylko takie: psychiatryk i, i areszt wcale nie tymczasowy. Przynajmniej takie opcje były przedtem, nic mi nie wiadomo, żeby te opcje się zmieniły. Dobrze, więc byłem tutaj, tu na Śródmieściu teraz, tam w sekretariacie, żeby się zapytać o możliwość bycia przyjętym przez, przez jakiegoś prezesa. Yy, powiedziałem, że mam mało czasu, więc coś tam panie zrobiły w tym sekretariacie. To było w cywilnym, w cywilnym było Śródmieście cywilny. Potem przeszedłem na Śródmieście karny, tam do sekretariatu, zobaczyć jakieś sprawy czy coś, więc tam pani się do mądrego komputera popatrzyła, jakie tam miałem sprawy. Przynajmniej sobie przypomniałem, jak, jakie sprawy miałem i, i, i tak dalej. Pamiętam, że, że prezes czy przewodniczący był zaraz po drugiej stronie, więc właśnie zapukałem, otwarłem drzwi i ktoś tam siedział, więc minutkę tam byłem u, u, u prezesa drugi karny Śródmieście, rejonówka, na chwileczkę. Powiedział, że miałby jakiś wolny slot na jutro, więc podziękowałem i poszedłem do sekretariatu, aby właśnie pani mnie omówiła i, i, i zabukowała na, na, na jutro jakoś tak w miarę dzielnie i tak dalej, sprawnie i dzielnie. To pani powiedziała, że akurat ten pan całkiem, całkiem kukumaty i taki jakiś no życiowy, miał tam dużo akt, sobie tam przeglądał i tak dalej, więc załóżmy siedem minut byłem, więc żeśmy sobie po, po, porozmawiali, więc poinformowałem pana o tym, aha, i tam sobie zobaczył w komputerze te, te, te sprawy z przeszłości. To było tak, dwa rzymskie, dwa arabskie, czy, czy na, czy na odwrót, już, już nie pamiętam, dziewięćdziesiąt dziewięć na dwadzieścia.
No, czyli po prostu yy, yy, radosna i twórcza chęć yy, prokuratorii na rubieżach trzeciej R P za górami, za lasami, za, za dwunastoma lasami i za trzynastoma jeziorami czy rzekami. Chęć wsadzenia mnie do psychiatryka, więc powiedzmy to jest takie odbijanie piłeczki po prostu, całą wieczność. I, i właśnie wyjaśniłem panu y, patologię po prostu systemu, że, że y, ta pa-, pani poszkodowana, czy jak to się nazywa, czy, czy, czy pokrzywdzona, ta, która właśnie z, y, jest powodem w sprawie cywilnej i pokrzywdzonym w dochodzeniu albo w sprawie karnej, która inicja, która inicjuje sprawę karną, że, że, że ona tam została poszkodowana i tak dalej. Więc właśnie, o, tutaj są te okna, to tam będzie drugie albo trzecie okno na pewno, te otwarte co są. Tam jakiś jest może wiatrak, o, tam na pewno będzie wiatrak, to może to, to jest okno, czyli to jest pierwsze, drugie, trzecie na, na, na pierwszym piętrze w tym budynku, że właśnie yy, to pracownik sądu właśnie, on to inicjuje, po prostu on to brudnymi po prostu swoimi myślami inicjuje tego typu rzeczy, więc po prostu system jest chory i patologiczny w ten sposób, że to pracownik sądu, który jest przestępcą, to on to robi właśnie. On inicjuje sprawy cywilne, karne, milicyjno-obywatelskie, yy, urzędowe i tak dalej, ale no, trzeba sprawdzić jego zdrowie psychiczne, tego, tego pracownika, właśnie jego intencje, jego dobrą albo złą wiarę i to czasem czy nie jest przestępcą, i jakie ma kwity, jakie mocne ma dowody i, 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 i co po prostu dalej no, zamierza robić, bo jak na razie to tylko kłamstwami i oszustwami, matactwami to, to no, się dokonuje. Dzięki.